My, naród polski, wszyscy obywatele Rzeczypospolitej, zarówno wierzący w Boga, jak i nie podzielający tej wiary, a te uniwersalne wartości wywodzące z innych źródeł, równi w prawach i w powinnościach, złączeni więzami wspólnoty, pragnąc na zawsze, na zawsze, na zawsze zagwarantować prawa obywatelskie, a działaniu instytucji publicznych zapewnić rzetelność i sprawność, rzetelność i sprawność, rzetelność i sprawność, ustanawiamy Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej jako prawa podstawowe dla państwa, prawa, prawa, prawa,
Wszystkich, którzy tę konstytucję będą stosowali, wzywamy, aby czynili to dbając o zachowanie przyrodzonej godności człowieka, jego prawa do wolności i obowiązku solidarności z innymi, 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 a poszanowanie tych zasad mieli za niewzruszoną podstawę Rzeczypospolitej Polskiej. My, naród polski, wszyscy obywatele Rzeczypospolitej,
My, naród polski,
nie podzielający wiary,
wszyscy obywatele Rzeczypospolitej, wszyscy, wszyscy, wszyscy,
jako prawa państwa, tę konstytucję będą wzywamy, aby czynili to dbając o człowieka, jego
wierzący w Boga, jak i nie podzielający wiary,
z innymi, a
pragnąc na zawsze, na zawsze zagwarantować, zagwarantować, zagwarantować. Ustanawiamy Konstytucję jako prawa podstawowe dla państwa, prawa, prawa, prawa. Wszystkich, którzy będą ją stosowali, wzywamy do zachowania prawa do wolności i obowiązku solidarności z innymi, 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 a poszanowanie tych zasad mieli za niewzruszoną podstawę Rzeczypospolitej Polskiej, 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 Rzeczypospolitej Polskiej.
Naród
My wierzący w Boga! My wierzący w Boga! My wierzący w Boga! My wierzący w Boga!
Kocham cię, Polsko!
Kocham cię, Polsko!
Kocham cię, Polsko!
Kocham cię, Polsko!
Love, love will tear us apart
Again.
Love, love will tear us apart
Again.
Love.
Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawnym, urzeczywistniającym zasady sprawiedliwości społecznej.
R P P L Sz R P P L Sz R P P L Sz R P P L Sz.
Rzeczpospolita Polska jest państwem jednolitym, jednolitym.
My,
Władza zwierzchnia Rzeczypospolitej Polskiej należy do narodu.
My, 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 my,
Naród sprawuje władzę przez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio.
My, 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 my. R P P L Sz R P P L Sz R P P L Sz R P P L Sz.
Konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczypospolitej Polskiej.
P L Sz.
Konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczypospolitej Polskiej.
P L Sz.
Konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczypospolitej Polskiej.
P L Sz.
Konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczypospolitej Polskiej.
P L Sz.
Przepisy Konstytucji stosuje się bezpośrednio, chyba że Konstytucja stanowi inaczej.
Władzę ustawodawczą sprawują Sejm i Senat. Władzę wykonawczą prezydent Rzeczypospolitej Polskiej i Rada Ministrów.
Władzę sądowniczą sądy i Trybunał.
Zakazane jest istnienie partii politycznych i innych organizacji odwołujących się w swoich programach do totalitarnych metod i praktyk działania, nazizmu, faszyzmu i komunizmu, a także tych, których program lub działalność dopuszcza nienawiść rasową i narodowościową, stosowanie przemocy w celu zdobycia władzy lub wpływu na politykę państwa.
Zakazane jest istnienie partii politycznych i innych organizacji odwołujących się w swoich programach do totalitarnych metod i praktyk działania nazizmu, faszyzmu i komunizmu, a także tych, których program lub działalność dopuszcza nienawiść rasową i narodowościową, stosowanie przemocy w celu zdobycia władzy lub wpływu na politykę państwa. Zakazane jest, zakazane jest, zakazane jest, zakazane jest totalitarnych metod, zakazane jest. Rzeczpospolita Polska, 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 Rzeczpospolita Polska.
Godłem Rzeczypospolitej Polskiej jest wizerunek orła białego w koronie w czerwonym polu. Hymnem Rzeczypospolitej Polskiej jest wizerunek Dąbrowskiego. Barwami Rzeczypospolitej Polskiej są kolory biały i czerwony. Biały, czerwony, biały, czerwony.
Biały, czerwony, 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 biały, czerwony. Biało-czerwone to barwy niezielone!
Kobieta i mężczyzna w Rzeczypospolitej Polskiej mają równe prawa w życiu rodzinnym, politycznym, społecznym i gospodarczym. Kobieta i mężczyzna mają w szczególności równe prawo do kształcenia, zatrudnienia i awansu.
Do jednakowego wynagradzania za pracę jednakowej wartości, do zabezpieczenia społecznego oraz zajmowania stanowisk, pełnienia funkcji oraz uzyskiwania godności publicznych i odznaczeń.
Rzeczpospolita Polska zapewnia obywatelom polskim należącym do mniejszości narodowych i etnicznych wolność zachowania i rozwoju własnego języka, zachowania obyczajów i tradycji oraz rozwoju własnej kultury.
Rzeczpospolita Polska zapewnia obywatelom polskim należącym do mniejszości narodowych i etnicznych wolność zachowania i rozwoju własnego języka, zachowania obyczajów i tradycji oraz rozwoju własnej kultury.
Rzeczpospolita Polska zapewnia obywatelom polskim należącym do mniejszości narodowych i etnicznych wolność zachowania i rozwoju własnego języka, zachowania obyczajów i tradycji oraz rozwoju własnej kultury.
Wolności, o których mowa, mogą podlegać ograniczeniom określonym w ustawie.
Rodzice mają prawo do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. Wychowanie to powinno uwzględniać stopień dojrzałości dziecka, a także wolność jego sumienia i wyznania oraz jego przekonania.
Każdemu zapewnia się wolność sumienia i religii.
Każdemu zapewnia się wolność sumienia i religii.
Każdemu zapewnia się wolność sumienia i religii.
Cudzoziemcowi, który Rzeczypospolita Polskiej poszukają ochrony przed prześladowaniem, może być przyznany status uchodźca zgodnie z wiążącymi Rzeczypospolita Polska umowami międzynarodowymi.
Każdy ma prawo do sprawiedliwego i jawnego rozpatrzenia sprawy bez nieuzasadnionej zwłoki przez właściwy, niezależny, bezstronny i niezawisły sąd.
Każdego uważa się za niewinnego, dopóki jego wina nie zostanie stwierdzona prawomocnym wyrokiem sądu.
Każdego uważa się za niewinnego, dopóki jego wina nie zostanie stwierdzona prawomocnym wyrokiem sądu.
Zapewnia się wolność i ochronę tajemnicy komunikowania się.
Wolności, o których mowa, mogą podlegać ograniczeniom określonym w ustawie.
Zapewnia się wolność i ochronę tajemnicy komunikowania się.
Wolności, o których mowa, mogą podlegać ograniczeniom określonym w ustawie.
Władze publiczne nie mogą pozyskiwać, gromadzić i udostępniać innych informacji o obywatelach niż niezbędne w demokratycznym państwie prawnym.
Wolności, o których mowa, mogą podlegać ograniczeniom określonym w ustawie.
Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia.
Nikt nie może być poddany torturom, ani okrutnemu, nieludzkiemu lub poniżającemu traktowaniu i karaniu. Zakazuje się stosowania kar cielesnych.
Każdemu zapewnia się nietykalność osobistą i wolność osobistą.
Wolności, o których mowa, mogą podlegać ograniczeniom określonym w ustawie. Wolności, o których mowa, mogą podlegać ograniczeniom określonym w ustawie. Wolności, o których mowa, mogą podlegać ograniczeniom określonym w ustawie. Wolności, o których mowa, mogą podlegać ograniczeniom określonym w ustawie. Wolności, o których mowa, mogą podlegać ograniczeniom określonym w ustawie. Wolności, o których mowa, mogą podlegać ograniczeniom określonym w ustawie.
Każdemu
zapewnia się
wolność i wykonywania
wyboru zawodu oraz wyboru miejsca
pracy.
Wolności, o których mowa, mogą podlegać ograniczeniom określonym w ustawie.
Władze publiczne prowadzą politykę zmierzającą do pełnego, produktywnego zatrudnienia poprzez realizowanie programów zwalczania bezrobocia.
Pracownik ma prawo do określonych w ustawie dni wolnych od pracy i corocznych własnych urlopów.
Każdy ma prawo do ochrony zdrowia.
Każdy ma prawo do nauki.
Osobom niepełnosprawnym władze publiczne udzielają pomocy w zabezpieczaniu egzystencji, przysposobieniu do pracy oraz komunikacji społecznej.
Matka przed i po urodzeniu dziecka ma prawo do szczególnej pomocy władz publicznych.
Matka przed i po urodzeniu dziecka ma prawo do szczególnej pomocy władz publicznych.
Władze publiczne prowadzą politykę sprzyjającą zaspokojeniu potrzeb mieszkaniowych obywateli, w szczególności przeciwdziałającą bezdomności.
Rzeczpospolita Polska zapewnia ochronę praw dziecka.
Rzeczpospolita Polska zapewnia ochronę praw dziecka. Zapewnia ochronę praw dziecka.
Każdy, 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 każdy,
każdy, każdy, każdy, każdy, każdy, Każdy.
Czyje
konstytucyjne
wolności lub
prawa
zostały
naruszone,
ma prawo
wnieść
skargę
do
Trybunału
Konstytucyjnego
w sprawie
zgodności z Konstytucją.
Każdy czyje wolności lub zostały naruszone ma wnieść skargę Trybunału Konstytucyjnego zgodności z Konstytucją.
konstytucyjne prawa prawo do w sprawie
Każdy czyje konstytucyjne wolności lub prawa zostały naruszone ma prawo wnieść skargę do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie zgodności z Konstytucją. Każdy czyje konstytucyjne wolności lub prawa zostały naruszone ma prawo wnieść skargę do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie zgodności z Konstytucją. Każdy czyje konstytucyjne wolności lub prawa zostały naruszone ma prawo wnieść skargę do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie zgodności z Konstytucją. Każdy czyje konstytucyjne wolności lub prawa zostały naruszone ma prawo wnieść skargę do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie zgodności z Konstytucją. Każdy czyje konstytucyjne wolności lub prawa
Freedom. Well, I'm looking for freedom. Well, I'm looking for freedom.
Obowiązkiem obywatela polskiego
jest wierność Rzeczypospolitej Polskiej
oraz troska o dobro, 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 dobro wspólne.
Obowiązkiem obywatela polskiego
jest wierność Rzeczypospolitej Polskiej
oraz troska o dobro,
dobro,
dobro, dobro wspólne.
Obowiązkiem obywatela polskiego
jest wierność Rzeczypospolitej Polskiej
oraz troska o dobro,
dobro, dobro wspólne.
dobro,
Obowiązkiem obywatela polskiego
jest wierność Rzeczypospolitej Polskiej
oraz troska o dobro, dobro,
dobro wspólne.
Dobro wspólne.
Obowiązkiem Obywatela polskiego
jest wierność Rzeczypospolitej Polskiej
oraz troska o dobro,
Dobro.
Dobro, dobro wspólne.
Obowiązkiem obywatela polskiego, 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 obowiązkiem.